Ale tu syf.
Cześć kochani, dzisiaj króciutko, bo nie ukrywam, że mam trochę napięty terminarz, ale to wcale nie oznacza, że nie znajdę dla Was czasu. Na początek chciałem Wam serdecznie podziękować, bo dzięki Wam i Waszym komentarzom dowiedziałem się, że w Cepiku nie figurują samochody wojskowe czy policyjne, czyli na przykład te, które mają w rejestracji H. Nie wiedziałem tego wcześniej, rzeczywiście potwierdzili mi to diagności po tym, jak ktoś z Was napisał mi o tym w komentarzu. Także jeżeli chodzi o te honkery, o których mówiłem w zeszłym tygodniu, to mamy dziewięćset dwadzieścia dwa aktywne cywilne honkery w Cepiku, natomiast uzyskałem odpowiedź od Ministerstwa Obrony Narodowej, według której w siłach zbrojnych aktualnie mamy około tysiąc czterysta honkerów, przy czym dziewięćdziesiąt z nich jest w służbie czynnej, a około dziesięć procent jest już w tej chwili przeznaczona do wycofania, czyli do skreślenia. Nie wiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o sprawność tych samochodów, no ale taka jest oficjalna linia M O N, więc ją Wam przekazuję. To raz. Dwa. Ostatnio był szumny temat o tym, że Ministerstwo Sprawiedliwości proponuje zmiany w przepisach, według których będzie można jechać dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę po autostradzie. Powiem Wam tak. Gówno prawda. Te wszystkie clickbaitowe tytuły, według których będzie można jechać dwieście osiemdziesiąt kilometrów na autostradzie, o Jezus Maria, jakie to śmieszne, ha, ha, ha. To jest wynik oczywiście kreatywnych działań wydawców i twórców internetowych. Bazują na publikacji Rzeczpospolitej, która ujawniła część korespondencji między Ministerstwem Sprawiedliwości a Ministerstwem Infrastruktury. I tak, sam artykuł jest sprzed mniej więcej miesiąca i tam zupełnie nie ma nic nowego. Powiem Wam szczerze, że ja tak naprawdę olałem ten temat, bo taka sama opinia, mniej więcej napisana tymi samymi słowami, pojawiła się już dobry rok temu, gdy po prostu zbierano na zasadzie właśnie konsultacji międzyresortowych opinie dotyczące y, zmiany w przepisach, czyli właśnie dokładnie o to samo chodziło, czyli o przyznanie pierwszeństwa dla pieszych i o zabieranie praw jazdy za przekroczenie powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę poza terenem zabudowanym. I jak wiecie, póki co nie weszło to w życie. Więc cytaty z opinii, pod którą podpisał się pan Rafał Weber z Ministerstwa Sprawiedliwości, tak naprawdę nie są niczym nowym, bo resort pana Ziobry zwracał uwagę na te wszystkie zawiłości i nieścisłości w przepisach już rok temu. Dzisiaj po prostu ktoś podchwycił fakt, że rzeczywiście znalazł się tam taki zapis mówiący o procentowym poziomie przekroczenia prędkości, który byłby po prostu niesprawiedliwy, tak? Bo jeżeli przekraczamy o pięćdziesiąt w zabudowanym, to jest plus sto procent, a jeżeli przekroczymy o pięćdziesiąt poza zabudowanym, to w zależności od drogi to jest tam plus czterdzieści jeden czy trzydzieści sześć procent na przykład na autostradzie. No i po prostu Tak, rzeczywiście takie stwierdzenie padło, ale jak powiedziałem, ono nie jest niczym nowym, ono padło już dobry rok temu i po prostu ta ostatnia opinia ujawniona przez Rzeczpospolitą jest w dużej mierze kalką tej poprzedniej sprzed roku. I tak naprawdę, jeżeli ktoś jest w stałym związku z kobietą, więc musi umieć czytać między wierszami, to ta cała korespondencja nie jest niczym innym jak po prostu obsztorcowaniem Ministerstwa Infrastruktury przez Ministerstwo Sprawiedliwości za to, że na drogach mamy po prostu koszmarny bałagan, bo tam wprost są użyte słowa o tym, że wiele mm, ograniczeń prędkości stoi w miejscach, gdzie absolutnie nie powinno ich być. Tyle jeżeli chodzi o te dwieście osiemdziesiąt kilometrów na autostradzie. Natomiast rzeczywiście tutaj jest pewne drugie dno, przy czym ja nie zakładam wcale, że jest to jakaś zła wola Ministerstwa Sprawiedliwości, bo myślę, że oni sobie raczej nie zdają z tego sprawy, ale zwrócił mi na to uwagę jeden z czytelników, serdecznie pozdrawiam, panie Andrzeju. Yy, otóż, jeżeli rzeczywiście, co jest oczywiście mało prawdopodobne, ale taka propozycja, czyli zabieranie praw jazdy za przekroczenie prędkości o sto procent, a nie o konkretną wartość kilometrową, weszłaby w życie, no to mielibyśmy pewien y, Armagedon. Przy czym, tak jak mówię, jest to skrajnie nieprawdopodobne, bo y, to nie jest propozycja rozwiązania y, problemu, tylko raczej argumentacja mówiąca o tym, że te propozycje, które wyszły z Ministerstwa Infrastruktury, są głupie. Więc jeszcze raz podkreślam, to jest po prostu opinia Ministerstwa Sprawiedliwości, a nie propozycja y, jakichś konkretnych rozwiązań. Ale w Polsce mamy coś takiego jak strefę zamieszkania i tam można poruszać się maksymalnie z prędkością dwudziestu na godzinę i pieszy oczywiście ma pierwszeństwo przed samochodem jak najbardziej. I takim europejskim odpowiednikiem strefy zamieszkania jest tak zwana strefa Tempo trzydzieści, którą coraz częściej stosuje się w ścisłych centrach miast. Więc jeżeli takie przepisy weszłyby w życie, to prawo jazdy stracilibyśmy za jazdę z prędkością ponad czterdziestu kilometrów w strefie zamieszkania i ponad sześćdziesięciu kilometrów w strefie plus trzydzieści. Teraz przerwa na to, żeby wszyscy idioci mogli napisać, że Motoprawda chce rozjeżdżać dzieci w centrach miast. Skończyliście, to teraz słuchajcie. Jeżeli chodzi o przekraczanie prędkości dwukrotne w strefie zamieszkania czy tempo trzydzieści, to z mojej strony oczywiście nie ma absolutnie żadnej taryfy ulgowej. Wziąłbym pałę, lał i patrzył, czy równo puchnie. Ale nie wiem, czy wiecie, że od dłuższego czasu różne środowiska, w tym działaczy ekologicznych, działaczy miejskich i tak dalej, lobbują w Komisji Europejskiej o tym, żeby wprowadzić nowe limity prędkości w Europie, które byłyby wspólne dla całej Unii. I taka propozycja padła już w dwa tysiące dwunastym roku, gdy próbowano zebrać milion podpisów pod tym, żeby rozszerzyć strefę Tempo trzydzieści na obszar, uwaga, zabudowany. Czyli gdyby w dwa tysiące dwunastym roku udało się zebrać milion podpisów, co się oczywiście nie udało, bo wówczas nie było jeszcze tylu idiotów, no to Komisja Europejska na mocy przepisów, które obowiązują w całej Unii, byłaby zmuszona pochylić się nad tą propozycją i rozpocząć debatę, ewentualnie prace jakieś legislacyjne w tej kwestii. Więc y, chciałem tylko przypomnieć, że faktycznie od wielu lat są robione próby y, rozszerzenia stref Tempo trzydzieści na y, cały obszar zabudowany. Przykładem może być Bruksela, gdzie w przyszłym roku poza kilkoma głównymi arteriami wszędzie obowiązywać ma właśnie ograniczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym. I tak, y, oczywiście możecie powiedzieć, że to jest świetny, rewelacyjny pomysł, nie będziemy przejeżdżać, dzieci będą mieli rowerzyści bezpiecznie i w ogóle. Świetnie, tylko przypominam, że żyjemy w Polsce, gdzie dopiero raczkuje program stu obwodnic. Więc jeżeli by się tak stało, że faktycznie jacyś kretyni z Komisji Europejskiej przepchaliby ten pomysł i wprowadzono by nam odgórnie limity prędkości w miastach na poziomie trzydziestu kilometrów na godzinę, to rzeczywiście moglibyśmy stracić prawo jazdy, jadąc w mieście sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, co w polskich warunkach jest raczej standardem. No bo wyobraźcie sobie teraz na przykład, że jest y, lipiec, wsiadacie w swój samochód w Kołobrzegu i wracacie do domu do na przykład Ustrzyk Dolnych. I po drodze, gdzie nie ma w zasadzie autostrad i nie ma obwodnic, przejeżdżacie przez jakieś sto dwadzieścia miejscowości i w każdej obowiązuje was od znaku y, obszar zabudowany prędkość trzydziestu kilometrów na godzinę. Ja nie chcę nawet sobie wyobrażać takiej przyszłości i powiem szczerze, że rzeczywiście, jeżeli coś takiego będzie miało miejsce, to yy, chyba faktycznie zacznę myśleć nad tym, żeby zostać posłem, bo jazda w tym kraju bez immunitetu będzie absolutnym yy, koszmarem. Mam przyczepę kempingową, w której siedzę i żeby pojechać sobie sto kilometrów od domu na zakupy, to będę musiał jechać z nią i nocować po drodze wracając, bo inaczej zasnę za kierownicą i się po prostu rozwalę. Dlatego chciałem wam po prostu wyjaśnić, o co w tej chwili idzie bój. Chciałem was uspokoić, że póki co to nie jest żadna nawet propozycja, tylko po prostu opinia jednego resortu o pracy, być może nie najlepszej, drugiego resortu i nic więcej. Na dzisiaj tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam.
Paweł Rygas.